Hej, witam was wszystkich w kolejnym trollboxingu Game Troll T V i dzisiaj mamy na tapecie Munchkina, Munchkin Panic, czyli gra planszowa w świecie Munchkina na podstawie gry Castle Panic, czyli taki mm, tower defense, gra typu tower defense, powiedzmy, czyli bronimy e, naszej, naszego zamku, czyli musimy grać wspólnie, razem. Jest to gra poniekąd kooperacyjna, ale to nie znaczy, że tak jak na Munchkina nie przystało, nie będziemy sobie przeszkadzać. Więc zobaczmy, co mamy w środku. Mamy planszę. Na środku tej planszy będziemy stawiali zamek, a tutaj mamy różne strefy, w których będą pojawiały się potwory i poruszały potwory. Następnie mamy żetony z potworami oraz elementy zamku, które sobie tutaj wystawiamy i robimy taki trzy D zameczek, tam są mury i wieżyczka. Potwory, które możemy rozpoznać z klasycznego Munchkina Fantasy. Jest ich więcej. Mamy do tego kosteczkę i podstawki, na których będziemy stawiać potwory i one się będą poruszały po planszy, bo jest to gra planszowa. Mamy woreczek, to miło. Woreczek, z którego będziemy losować te potwory. Fajnie, że ten woreczek jest, bo często jest tak, że w grach są żetony, które trzeba losować, a wcale nie dostajemy tego woreczka. No i mamy talię kart. Jest to kart, talia kart skarbów, czyli wiadomo to, czego klasyczny Munchkin chce najbardziej, czyli wzbogacić się na skarbach. No i tutaj możemy rozpoznać rysunki z Munchkina Fantasy, ale efekty tych kart są trochę inne. Są trochę inne niż w tamtym klasycznym Munchkinie, bo tutaj mamy grę planszową, mamy karty podpowiedzi, no i mamy karty zamków, tak? Czyli karty, które będziemy zagrywać, zagrywać po to, żeby pokonywać potwory, ewentualnie czasem też może rzucić jakąś klątwę. No i to wszystko, co mamy w środku. Niby niedużo, ale za to jest w tym naprawdę, naprawdę sporo zabawy, więc mam nadzieję, że niedługo już pokażę Wam to w recenzji na kanale Game Troll T V. Więc do zobaczenia, hej!